Ciekawe, co chce nam przekazać ten psiak. Być może chce przypomnieć słowa Antoine de Saint-Exupéry'ego: pozostajesz na zawsze odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Te słowa to motto dzisiejszego dnia, gdy w kilkudziesięciu krajach na świecie obchodzony jest Dzień Bezdomnych Zwierząt. W schronisku przy ulicy Nowokarsiborskiej nie będzie dziś świętowania, ale kolejna próba związania przysłowiowego końca z końcem. Nie mogliśmy tam nie pojechać po tym, co można było przeczytać na facebookowym profilu placówki. Jesteśmy zdruzgotani, jedzenie dla psów i kotów kończy się. Rachunki do zapłacenia w tym miesiącu przerastają nas. Kolejny rachunek za prąd to 8500 zł. Z ratą wcześniej rozłożonego długu to 12 tysięcy. ZUS to 9600, śmieci 880, woda 600, leczenie 3000. Wynagrodzenia pracowników 16 tysięcy. Nie mamy za co kupić karmy. To dramatyczne wołanie o pomoc pojawia się w sieci 4 dni po sesji Rady Miasta, na której zatwierdzony został program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt w 2023 roku. Przekonanie o tym, że w tej sferze Świnoujście świeci przykładem, zachowała spora część radnych. Między innymi Stanisław Bartkowiak, który nie zaprzecza, że koszty drastycznie wzrosły, lecz mimo to
Bardzo dobrze, że w programie <clears throat> miejskim pojawiły się dodatkowe pieniądze w taki sposób, żeby prawidłowo utrzymać schronisko i jednocześnie te działania, które związane są z możliwością opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Co roku powtarzam i powtórzę to teraz, że program rzeczywiście dobrze funkcjonuje i spełnia on swoje zadanie. Ja z tego programu korzystam w stosunku do tych zwierząt, którymi się opiekuję. Praktycznie rzecz biorąc, w każdej postaci, czyli i karmy, i opieki weterynaryjnej, czasami w tych smutnych czynnościach. Po prostu tak to praktycznie wygląda i sądzę, że wszyscy opiekunowie, którzy z troską i sercem podchodzą do sprawy tych bezdomnych zwierząt, z tego programu przez wiele lat już korzystają. Potwierdzam, że jest to praktycznie rzecz biorąc program wzorcowy.
wzorcowy i jak zapewniła zastępca prezydenta Barbara Michalska, konsultowany z organizacjami zajmującymi się opieką nad zwierzętami. Jak wyglądały te konsultacje?
Nie, niestety nikt nigdy nie zaprosił nas do żadnych rozmów, więc no właściwie, no cóż mogę powiedzieć, przykro bardzo.
Wśród radnych przeważa przekonanie, że system opieki nad zwierzakami bez domu działa u nas bez zarzutu. To perspektywa urzędu, a to codzienność Agnieszki Czaczkowskiej, kierownika schroniska.
To skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Chciałoby się zapytać. W wyniku konkursu 30 maja 2018 roku prezydent miasta Świnoujścia zlecił realizację zadania publicznego z zakresu ochrony zwierząt pod nazwą Prowadzenie schroniska dla bezdomnych zwierząt w Świnoujściu. Powierzył to zadanie Skwierzyńskiemu Towarzystwu Ochrony Zwierząt Zwierzaki Niczyje. Na realizację zadania przeznaczono dotację w wysokości 540 tysięcy złotych rocznie. Było to jednak 5 lat temu. Koszty i ceny karmy drastycznie wzrosły, a na takie luksusy jak na przykład dodatkowe wyjście, z którego korzystają wolontariusze zabierający zwierzęta na leśny spacer, opiekunka schroniska wyłożyła własne pieniądze. Dziś los 109 kotów i 26 psów zależy przede wszystkim od empatii i determinacji kierowniczki. To będzie zapewne jedna z najbardziej dramatycznych decyzji w jej życiu. Ale pani Agnieszka nie chce już nawet rozmawiać o dalszej pracy w schronisku. Komu oprócz zwierząt będzie żal? Może jeszcze przedszkolakom, które pozostawiły tu dowody sympatii i wdzięczności. Okazuje się, że środowisk, które doceniły opiekunów schroniska, jest więcej.
Schronisko dla osób bezdomnych na Portowej 10 zapewnia opiekę nad kilkunastoma kotami. Dzięki wsparciu i pani naczelnik, ale też pani kierownik z sąsiedniego schroniska, tyle że dla bezdomnych zwierząt. Wszystkie, może nie wszystkie, większość zdecydowana tych kotów, które no, przy nas się trzymają i które dokarmiamy, została wysterylizowana. A w tym trudnym okresie zimowym, kiedy niełatwo cokolwiek upolować, korzystamy z suchej karmy i te koty zawsze karnie się ustawiają w szeregu przy drzwiach wejściowych, kiedy wychodzimy po to, żeby tej karmy im nasypać. I też ostatnio otrzymaliśmy dwa takie domki dla tych kotów, także ich warunki bytowe na pewno się poprawiły.
Od 1 czerwca zgodnie z warunkami konkursu ma wprowadzić się nowy gospodarz. Czy będzie równie hojnym sponsorem co dotychczasowy? Porównując schronisko sprzed kilku lat do tego, co zastaliśmy tam dzisiaj, jesteśmy pewni, o takiego gospodarza nie będzie łatwo. Tym bardziej ważna jest nasza postawa opiekunów psów, kotów, morskich świnek. Stąd też apel Beaty Kastrau z Fundacji Animals.
Proszę Państwa, no, o czym mamy pamiętać? Kochajmy nasze zwierzęta, tak? Bądźmy dla nich dobrzy. Jak mówię, przyczyniajmy się do tego, żeby zapobiegać tej bezdomności, tak? Nie rozmnażajmy zwierząt bez potrzeby, bez hodowli.
To naprawdę jest, jeżeli to będziemy robić, będziemy kastrować swoje zwierzęta, przyczynimy się w dobrej wierze do tego, żeby ta bezdomność była coraz mniejsza. No i życzmy sobie tego wszyscy, żeby tych niechcianych, błąkających się bezdomnych zwierząt było coraz mniej. Proszę Państwa, korzystając z okazji, zwracam się do Was z ogromnym apelem i prośbą. Jak dzisiejszy dzień mówi o bezdomności zwierząt, o tym, żeby nie kupować, a adoptować, zwracam się do Was z prośbą. Może znajdzie się dobra duszyczka, która pokocha nasze koty, Kłębka i Łatka. Kociaki są naprawdę już tyle miesięcy u nas, nie możemy znaleźć im domu, dziwimy się, bo są naprawdę super kotami, pięknymi, zdrowymi, mają książeczki zdrowia, są zaszczepione. Proszę Państwa, proszę zajrzeć na naszą stronę Facebooka, może ktoś się jednak zakocha. I łańcuszek dobry, dobry, który nam jakoś ostatnio sprzyja, bo i Loki, i Karmel znaleźli domek, może i tym razem się poszczęści. Dziękuję.